Pół roku, sześć miesięcy, trzydzieści sześć tygodni. Tyle trwa finalizacja product placement w tradycyjnym wydaniu. Lokowanie produktu to skomplikowana operacja. Wybór filmu, ustalenie czasu emisji, scenariusza, dostarczenie produktu, realizacja. Tyle czasu musi upłynąć od rozpoczęcia prac do dnia, w którym konsumenci zobaczą produkt na ekranach. Co może zmienić się przez pół roku? Trendy, technologia, oglądalność. Produkt, który niedawno był innowacyjny, ma już swojego następcę, a w ramówce pojawiły się nowsze produkcje.
That's not good enough.
Dobrze wiemy, że w tej branży liczy się czas. Dlatego jeden z najpopularniejszych kanałów filmowo-serialowych w Polsce wraz z agencją jako pierwsze w Polsce przeprowadziły cały proces cyfrowego lokowania produktu w zaledwie trzy tygodnie. Szukając odpowiedniego kontentu dla golarki Philips Senso Touch, wybraliśmy obecnie emitowany i popularny w grupie docelowej serial Crossing Lines, kierując się aktualnymi wynikami oglądalności. Korzystając z możliwości technologicznych, umieściliśmy w nim cyfrowo sam produkt i plansze reklamowe, naturalnie wkomponowując je w treść filmu. Dzięki temu w innowacyjny sposób dotarliśmy do polskich konsumentów z maksymalnie aktualną i zrozumiałą ofertą. A przeprowadzenie całej operacji zajęło nam trzy tygodnie, czyli tyle, ile zaplanowanie i zakup standardowej reklamy telewizyjnej. Cyfrowy placement zmienia postrzeganie product placementu jako rozwiązania marketingowego. Teraz będzie ono mogło być wykorzystywane nie tylko w kampaniach wizerunkowych. Ze względu na bardzo krótki czas przygotowania będzie mogło być użyte również w kampaniach promocyjnych, produktowych, gdzie głównym kryterium jest szybkość działania.